Proszę Państwa, mamy następną prelegentkę, Martynę Mrozek, studentkę, która imponowała prawdopodobnie niejednemu prowadzącemu. Bardzo rozległa wiedza z różnych rodzajów. Pamiętam, mnie zaimponowała między innymi tym, że zna język czeski, ale nie tylko. Więc to są studenci, których się pamięta. Dzisiaj Martyna Mrozek zajmuje się produktami cyfrowymi służącymi cyfracji, cyfryzacji edukacji, a więc czemuś, co jest niezwykle potrzebne, jak słyszymy. To, co przeczytałam właśnie w jej bio, to jest lubi, lubi to, co ja, bowiem w wolnym czasie zajmuje się psami, roślinami i jogą. Wprawdzie z tą jogą to ja nie za bardzo, natomiast tutaj mamy, te, też to lubię. A więc życzę powodzenia i posłuchamy, na czym to wszystko polega, co dzisiaj pani dzisiaj, co dzisiaj pani robi. Dziękuję.
To cześć. Jak pani doktor Puchowska wspomniała, nazywam się Martyna i jestem projektantką U X U I. Specjalizuję się w projektowaniu produktów cyfrowych i od zawsze miałam dwie pasje. Pierwszą z nich było, była matematyka i to, jak ona porządkuje świat. Studiowałam też matematykę stosowaną. Drugą z nich było opowiadanie opowieści. I poza studiami na graf-, studia-, studiowaniem na grafice studiowałam też komunikację i przez wiele lat pracowałam w Śląskim Teatrze Tańca i uwielbiałam opowiadać, opowiadać opowieści. I szukałam sobie takiej przestrzeni, w której mogłabym, w której mogłabym połączyć te moje dwie pasje, czyli tą harmonię matematyczną i tworzenie takiej przestrzeni, w której mogłabym opisywać świat matematyką, i drugiej przestrzeni i, dru-, i mojej drugiej pasji, którą jest opowiadanie opowieści. I znalazłam tą przestrzeń w product designie, czyli, a konkretnie w projektowaniu interfejsów, bo w tym się specjalizuję. Interfejsy rozumiem jako taką przestrzeń komunikacji między człowiekiem i technologią i człowiekiem z wszystkimi jego niedoskonałościami, z wszystkimi jego nieoczywistościami, a technologią to w moim przypadku z taką bardzo nowoczesną technologią, bo projektuję głównie dla aplikacji mobilnych, dla aplikacji webowych, ale także dla aplikacji V R-owych, dla poszerzonej rzeczywistości, a także zdarza mi się projektować takich urządzeń, które powstają tylko i wyłącznie na potrzeby jednego produktu.
I przez lata mojej pracy jako właśnie e, projektant cyfrowy zauważyłam pewną analogię. E, Projektant cyfrowy jest jak, tako, jak taki reżyser wizji produktu. E, My tworzymy za każdym razem takie nowe mikroświaty, nowe produkty, które są takimi nowymi zupełnie tworami, które rządzą się zupełnie nowymi regułami gry. I właśnie to projektant jest tą osobą, która te reguły gry pisze. I żeby je napisać, musi mieć e, dużo empatii i musi komunikować się z użytkownikami tych swoich przyszłych, e, tych swoich przyszłych e, mikroświatów, aplikacji, z klientami, e, którzy często finansują e, te aplikacje, z twórcami takimi technicznymi, czyli właśnie z programistami, ze wszystkimi, wszystkimi analitykami systemowymi, biznesowymi, testerami, całą tą taką, tym świat, takim światem I T. I musi to wszystko spiąć, ta osoba właśnie projektanta, w takie uniwersalne reguły gry, które wszyscy zrozumieją. I w tym właśnie bardzo przydaje się komunikacja, ponieważ e, musimy z tymi ludźmi rozmawiać, musimy tworzyć wspólną wizję i musimy e, właśnie poprzez głównie empatię zrozumieć to, e, czego oni e, potrzebują. I tutaj kolejna e, alegoria e, ze świata filmu e, i, i tworzenia tej opowieści właśnie. Wszelkiego rodzaju e, takie komunikacje, które, które, takie opisy, którymi, którymi opisujemy nasz, nasze reguły gry w tych naszych mikroświatach, czyli w naszych produktach, mają swoje nazewnictwo właśnie, e, które wywodzi się ze świata filmu. Więc mówimy tu o storytellingu, mówimy tu o rolach użytkowników, mówimy tu o scenariuszach użycia, mówimy tu o aktorach, mówimy tu o historiach użytkownikach, czyli jakby spinamy naszą, naszą, nasz produkt, który jest tak opisany matematycznie, w pewnego rodzaju e, historię. I te historie mogą być na bardzo różne tematy. Ja w swojej karierze miałam przyjemność e, tworzyć aplikacje, które e, tyczyły się naprawdę wielu tematów, począwszy od medycyny. Współpracowałam z ludźmi chorymi na bardzo różne choroby i pomagałam im tworzyć aplikacje, które, które pomagały im funkcjonować z ich naprawdę, naprawdę różnymi chorobami. Pracowałam z pacjentami psychologicznymi, pracowałam bardzo dużo dla edukacji, tworzyłam aplikacje, które budowały relacje międzyludzkie. Teraz tworzę aplikacje, które głównie, głównie fokusują się na muzyce i sztuce, ale zdarzało mi się też pracować dla lotnictwa. Więc generalnie Te aplikacje, które tworzyłam, mają bardzo różne tematy, ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że łączy je pewnego rodzaju uniwersalność. W sensie możemy zadać sobie pytanie, jaki ma być każdy produkt. I jesteśmy w stanie na takie pytanie odpowiedzieć. Każdy produkt ma być ergonomicznie niewidoczny. Użytkownik powinien umieć widzieć taki produkt i wiedzieć, jak go używać. Powinien czuć ten, czuć samą, czuć interfejs e, i mieć całe, całe swoje, ca, całe swoje zaangażowanie wyłącznie na temacie, e, którego e, owy interfejs dotyczy. Tutaj znowu możemy przytoczyć alegorię ze świata filmu, bo podobnie jak, podobnie jak widz, który wchodzi w inną rzeczywistość, w inny mikroświat, którym, w którym ogląda film i w którym przenosi się tylko do tematu tego filmu, nie myśląc o aspektach technicznych, aspektach technicznych tego, w jaki sposób ten film był zrobiony, tylko wczuwa się w ten temat. Podobnie jest z product designem. My staramy się robić tak, żeby nasze produkty były niewidoczne, żeby najważniejsze było, najważniejszy był temat, a sama funkcjonalność była e, ukryta pod e, ergonomią. I jak e, pomógł mi w tym, e, pomogła mi w tym e, grafika S W P S? Nauczyła mnie myślenia projektowego, e, które e, myślę, że e, bardzo wiele mi dało w kontekście tego, że jestem w stanie się biegle poruszać w tej chwili po właśnie rynku I T. I chociaż w moim, w momencie, w którym ja studiowałam na grafice, uczyliśmy się tutaj o Human Centered Design i stawialiśmy człowieka w takim epicentrum procesu projektowego, a dzisiaj mówimy głównie o Environment Centered Design i staramy się przerzucić ten, przerzucić to epicentrum na, na środowisko, na klimat i chcemy, aby, i chcemy, aby, i chcemy, aby nasza, nasz, nasz fokus się głównie skupiał właśnie na środowisku. To, to myślenie jest uniwersalne i ono, to nauczone na grafice, ewoluuje z nami wraz z takim dojrzewaniem i wraz z tym, że Ym, świat się zmienia i te, i ten, te początki, które tutaj mieliśmy, one z nami e, idą i pozwalają nam e, tworzyć coraz to nowe, ciekawe e, rozwiązania. I jeszcze korzystając z czasu antenowego, e, który tutaj dostałam, e, wiem, że ogląda mnie mój rok z e, grafiki, który jest z nami wciąż bardzo, jesteśmy bardzo, e, że tak powiem, ze sobą zżyci. Chciałam ich serdecznie pozdrowić. I również chciałam pozdrowić Rafała z naszego roku, który w tej chwili przybywa w Śląskim Centrum Chorób Serca i jest mu nie najfajniej i wiem, że jest tu z nami. I chciałam powiedzieć, że wszyscy bardzo mocno trzymamy za niego kciuki. Dziękuję bardzo.